Dzień dobry wszystkim. Witam Was serdecznie na kanale Ireneusz Pilarz, dżdżownice kalifornijskie i kompostowniki, i zapraszam dzisiaj do takiego odcinka. Jak zwykle o tej porze mamy bardzo dużo liści i pewnie wiecie, co z nimi zrobić, a ja pokażę Wam, co robię z nimi ja. Ja akurat mam tutaj taki wielki worek, którego nie zobaczycie, muszę przestawić. Oprócz owocowych, topoli, no i orzecha, ale orzecha tutaj nie ma. Może się trafi jakiś jeden, trafi się, może 15. To mam jeszcze lipę, bardzo dużo lipy. Także będziemy ten kompostownik zapełniać stopniowo, on sobie będzie osiadał. Pytanie, czy mam dżdżownicę. Tu już troszeczkę nasypałem, więc nie jestem w stanie Wam pokazać, ale tutaj, o, w kącie ci, którzy oglądali, jak zakładałem ten wermikompostownik, pamiętają, pojedyncze wprawdzie, bo są na wierzchu, ale ze 30 dżdżownic, proszę bardzo. Tutaj w kąciku zrobiłem taką specjalną śluzę, nazwijmy to, bo tutaj zawsze mogę zajrzeć i zawsze mam wgląd dosyć głęboko, bo pod tym wielkim wiadrem jest taka perforowana beczka, do której również wrzucam odpady i tutaj również zbierają się dżdżownice. Ale tym się nie będziemy dzisiaj zajmować. Będziecie chcieli to kiedyś. O, nawet tu jest dżdżowniczka. A wrzucimy ją już w liście. I co? Powiem Wam, w jaki sposób ja to robię. Mam specjalnie do tego celu, żeby rozpocząć zasilanie liśćmi, to specjalnie przetrzymałem trochę odpadów i mam ich teraz wyjątkowo dużo, bo ja zwykle taki podkład robię pod liśćmi. Dlaczego? No po prostu, żeby pobudzić, tam już dałem, tam już dałem, żeby pobudzić dżdżownicę. I co? Karton na razie sobie odsuniemy. O kartonie za chwilkę. Wrzucimy tą zebraną wczoraj porcję liści.
Zastanawiałem się, czy nie pokazać Wam dzisiaj, jak zrobić, żeby <laughs> to nie miało takiej dużej przestrzeni, ale pomyślałem sobie, że zostawię to na przyszły raz. Natomiast będzie musiało sobie to siadać, siadać, siadać. I to nie wszystko. Może tak dla przypomnienia, zanim rozpocznę jeszcze o przykryciu tego. Pamiętacie, że to i to to właściwie jest zamiennik. Jeżeli chodzi o masy przy kompostowaniu, przy wermikompostowaniu. To jest ta masa brązowa i trzeba wykorzystać jedno i drugie. I co? Ja na górę daję kartony. Będą sobie łatwiej tutaj opadały. Tutaj nawet jakieś wilgotne, bo coś popadało dzisiaj. I dżdżownice będą się adoptować. Tak się zastanawiałem, czy poruszyć ten temat dzisiaj, ale tylko taki sygnał. Nie tak, tak. Domyślacie się, że jest to karton po pizzy. I ten karton po pizzy jest dla mnie pretekstem do poruszenia takiego tematu, czy dawać kartony dżdżownicom, czy nie. Czy one trują dżdżownice, czy nie. Według mnie, wprawdzie tutaj jest biały, więc do białego na pewno używa się jakiegoś tam wybielacza, ale mamy elementy, o których ja wiem. Najczęściej używane są kleje na bazie celulozy, więc nieszkodliwe. Jeżeli chodzi o nadruki, również są robione farbami wodnymi. Ale czy boicie się jeść taką pizzę? To dlaczego mamy się bać, żeby dżdżownice tego nie zjadły? Żeby nie przetworzyły? To jest element, na który jeszcze dzisiaj nie mam formalnych argumentów, ale mam je z przekazu. Jeżeli uda mi się dojść, oczywiście Was o tych poinformuję i dam nawet linki do takich tematów, które rozwieją wątpliwości, czy dawać karton, czy nie.
Czyli reasumując, liście, karton. Oczywiście macie wybór, ale uważam, że to jest lepiej przyswajalne przez dżdżownicę i nawet jeżeli pojawią się jakieś drobne elementy, nie powiem szkodliwe, ale które mogą wpłynąć negatywnie na strukturę gleby, chociaż też nie wiem, czy tak może być, to dżdżownice sobie z tym poradzą. Dżdżownice przetwarzają nawet metale ciężkie, czyli liście, karton równomiernie, to jest na jesień, to jest przez cały rok. No tak, miało być o liściach, zrobiło się o kartonie, ale jeżeli ktoś ma takie informacje, napiszcie, bo chciałbym wreszcie załatwić ten temat tak formalnie, wiecie, tak jak na przykład dżdżownice nie przetrwają zimy. U mnie przetrwały. Jedynym zagrożeniem, jakie jest dla moich dżdżownic obecnie, to natura, czyli gryzonie. Tutaj przed chwilką widzieliście, że są dżdżownice. Staram się stwarzać im takie strefy właśnie ogrodzone, aby dostęp gryzoni był troszeczkę ograniczony. Nie udało mi się jeszcze złapać żadnego, ale widziałem kilka. I są to nornice, taka grubsza myszka, i są to ryjówki, takie małe myszki z długim dzióbkiem. No i co? Mamy wszystkie wytruć? Możemy współpracować, tylko na pewnym dystansie. <laughs> Nie mogą się angażować za bardzo w moje kompostowniki i wermikompostowniki, natomiast dalej czekam na rozwiązanie tamtego mojego czwartego. Nie mogę się zdecydować, bo na ryjówkę 8 mm, nie na ryjówkę, na nornicę 8 mm, siatka, ok, przeczytałem, ale na ryjówki nie wiem ile potrzebne, pewnie z 5, bo to bardzo malutkie myszki. Pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Z myszkami chyba przegiąłem.